Oddech, wdech, wydech. Świadomość oddechu prowadzi nas do bezpośredniego doświadczenia życia. Zatrzymaj się na chwilę przy tym, jak oddech porusza Twoje ciało, jak klatka piersiowa delikatnie się rozszerza i opada, jak rytm pojawia się sam, bez Twojego wysiłku. Pozwól, by wszystko, co się teraz wydarza, było zauważone. Dźwięki dochodzące z otoczenia, myśli, które pojawiają się i znikają, emocje stawiające się na pierwszym planie lub pozostające w tle. Nic nie musisz zatrzymywać, nic nie musisz zmieniać. Zauważaj i pozwalaj im płynąć. Gdy poczujesz gotowość, dotknij uwagą wnętrza swojej klatki piersiowej, miejsca, gdzie oddech jest najbardziej wyczuwalny. Do centrum tej przestrzeni, do obszaru, który wielu z nas rozpoznaje jako serce. Pozostań tam przez chwilę. Zauważ, jakie odczucia są obecne. Ciepło lub chłód, ruch lub bezruch, lekkość albo napięcie, może brak wyraźnych doznań. Poczuj, jak wraz z każdym wdechem i wydechem w tej przestrzeni pojawia się subtelny ruch.
Jakby delikatne, spokojne falowanie. Pozwól, by ten rytm stał się wyraźniejszy, bardziej znajomy. W tej medytacji obejmujemy serce łagodnością, obejmujemy je czułością. Nie próbujemy go naprawiać ani wzmacniać. Po prostu jesteśmy przy nim takim, jakie jest. Chwila po chwili. Poruszamy się bardzo delikatnie, z szacunkiem dla jego wrażliwości i zdolności do odczuwania. Z każdym oddechem pozwól, by w ciele pojawiało się więcej poczucia oparcia, jakbyś stopniowo osiadała w bezpiecznym miejscu. Miejscu, w którym nie jesteś oceniana, w którym nikt nie stawia ci warunków. Oddychaj w tym poczuciu wystarczalności, w tym doświadczeniu bycia przyjętą taką, jaka jesteś. I pozostań w tym rytmie tak długo, jak tego potrzebujesz. Bez pośpiechu, bez celu. Pozwól, by poprzez otwartą obecność ujawniła się kojąca jakość uważności. Przestrzeń, która potrafi pomieścić każde doświadczenie, nie odrzucając żadnego z nich.
Oddychaj świadomie, pozwalając swojemu sercu być szerokim i pojemnym. Zauważ prostotę tej chwili, jej ciszę, subtelność i fakt, że nie musisz być nikim innym. Oddychaj. Czuły wdech i czuły wydech. Pozwól się nieść temu doświadczeniu, jakbyś była delikatnie obejmowana od środka w swoim wnętrzu. Pozwól, aby kołysanie Twojego serca stało się niemal niezauważalne, będąc jednocześnie głęboko obecnym. To doświadczenie powoli się domyka. Niech Twoja uwaga łagodnie zacznie się rozszerzać, nie odchodząc od serca, niosąc jego jakość ze sobą. Zauważ całe swoje fizyczne ciało, jakby było jedną, żywą, oddychającą przestrzenią. Stopy oprzyj o ziemię. Ciężar ciała, który jest podtrzymywany. Oddech, który nadal płynie bez wysiłku.
Jeśli chcesz, możesz podziękować sobie za tę chwilę obecności, za odwagę, by zatrzymać się i być blisko siebie. Pozwól swojemu sercu pozostać miękkim, nie otwartym na oścież, nie zamkniętym, po prostu żywym, takim, które zna swój rytm i ma do niego zaufanie. A gdy będziesz gotowa, zacznij bardzo powoli poruszać palcami dłoni i stóp. Możesz przeciągnąć się delikatnie, jakbyś dopiero co wybudziła się z cudownego snu. I jeśli twoje oczy były zamknięte, powoli otwórz je i zabierz ze sobą tę ciszę, ten spokój z wewnętrznego świata do tego zewnętrznego. To subtelne kołysanie, które być może stanie się przypomnieniem, że w każdej chwili możesz wrócić do oddechu, do serca, do siebie.